Właśnie przyszedłem na mój lunch i dzisiaj będę jadł lunch w towarzystwie. A dzień dobry po raz kolejny. Już nie będę nawet wymieniał liczb, bo to jest e, bez sensu. Nieważne, nie chodzi tu o cyfry, nie chodzi tu o liczby. E, idziemy w stronę dworca autobusowego. Nie, jeszcze nie wyjeżdżamy z Savannakhet, no ale postanowiłem odwiedzić dworzec autobusowy, żeby zobaczyć, gdzie można stąd się dalej ruszyć. Dalej albo bliżej, wszystko jedno. Myślę, że czas spędzony tutaj w zupełności mi wystarczył. Mnie się tu podoba, jest fajnie, spokojnie, mili ludzie, ale niewiele mam wam do pokazania, bo praktycznie ulica do ulicy podobna. I nie chcę was znowu ciągać po kolejnych świątyniach, bo to, że one wciąż robią na mnie wrażenie, to nie znaczy, że na was muszą. Chodzi mi pewien wariacki pomysł po głowie, ale nie, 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 nie. Jeszcze dzisiaj nic nie powiem. Muszę jeszcze pomyśleć nad tym i dopiero wam powiem wtedy. A wy sami ocenicie, czy jest on wariacki, czy nie. Podejrzewam, że spodoba wam się. Dla mnie on robi sens jakiś po przemierzeniu połowy Laosu. Kolejny upalny dzień, kolejne trzydzieści dziewięć stopni. Rano jak się obudziłem, to było trzydzieści cztery. Jest trochę wiatru dzisiaj, który prawdopodobnie już zdążyliście usłyszeć w tej relacji. A więc tragedii nie ma. Bez wiatru też tragedii nie ma, ponieważ no co możecie zrobić? Niewiele. No chyba że zaczniecie dmuchać albo kupicie sobie wachlarz i będziecie się schładzać wachlarzem.
W moim przypadku by to robiło sens, ponieważ mógłbym się opędzać od komarów. Nawet to nie są komary, komarów jest tutaj niewiele. Są te malutkie czarne muszki, które są o wiele trudniejsze od komarów, bo komary są bardzo powolne i komara przynajmniej słychać. Nieprzyjemny jest to bzyk, ale słychać. Natomiast tej muszki nie słychać. Ją dopiero możecie poczuć, jak już się wkłuje w waszą skórę. Także są wyjątkowo nieprzyjemne. No i nie muszę wam już wspominać o swędzeniu po takim ukłuciu, bo to jest najbardziej uciążliwe. Oczywiście jestem zdrapany kompletnie, bo no trudno się nie drapać, jak swędzi. Także idziemy na dworzec, a potem skręcimy z dworca trochę, ponieważ jak pójdę w lewo, to znowu dojdę do rzeki. Jak pójdę za siebie, to znowu dojdę do przecznicy, którą już szedłem i niczego interesującego nie znalazłem. Może w okolicach dworca autobusowego coś interesującego będzie, to uda mi się tym z wami podzielić. Jak widzicie, na razie niczego do pokazania nie mam, ale chciałem na dzień dobry z wami pogadać. Także do później. Już dochodzę do dworca i im dłużej idę, tym bardziej się zastanawiam, jak ja przeszedłem ten odcinek z moją torbą i z plecakiem. I jakim cudem ja nie zauważyłem tych sarenek i jelonków. W każdym bądź razie jestem. Uuu, wieje. Już widziałem dwa autobusy do Tajlandii. No ale do Tajlandii się nie wybieram, to wam od razu mogę powiedzieć. Byłem w Tajlandii i spędziłem w Tajlandii dwa tygodnie. Wystarczyło mi w zupełności i już nawet nie mam ochoty tam wracać. No no proszę, jest rozkład jazdy. Możecie stąd jechać do Hanoi. Możecie stąd jechać do Da Nang, do Hue.
No to to nie wiem, co to jest Quang Binh. Możliwe, że w Tajlandii. No nieważne, w każdym razie do wyboru, do koloru tych połączeń. Aż trudno się na coś zdecydować. Ale na coś się zdecydujemy. Straszny ruch na tym dworcu dzisiaj. Wtedy jak przyjechałem z Vientiane, to trudno tu było o żywą duszę. No nie liczę oczywiście mototaksi i tuk-tuków. A dziś proszę bardzo. Wszędzie ludzie i ludziska. Ten jest jakiś miejscowy. Zaraz zobaczymy, co tu jeszcze jest. Tu mamy jakieś turystki. No, wygląda dobrze. Wygląda dobrze. Znowu wieje. Zobaczcie, jakie tutaj mamy dorodne słonie. No, wyglądają jak żywe, jak żywe małe słoniki. Naprawdę. Coś przecudownego. Widzicie tą czerwoną tablicę, czerwono-niebieską z napisem Target. To jest właśnie nasz target. Idziemy kupić coś do picia. A mówię, to jest nasz target, ponieważ target po angielsku znaczy cel. Na końcu tej ulicy widzę coś. Nie mam jeszcze pojęcia, co to jest. I prawdopodobnie wy nie jesteście jeszcze w stanie tego zobaczyć. Ale idę w tamtym kierunku. Prawdopodobnie jeszcze mamy, o, pewnie kilometr. Przed chwilą wypiłem butlę litrową czekoladowego mleka, bo w mojej okolicy już wypiłem całe. W mojej okolicy już nie kupicie czekoladowego mleka. Natomiast dwa i pół kilometra od mojego hotelu znalazłem czekoladowe mleko. A więc uraczyłem się natychmiast.
Mam tylko nadzieję, że to nie jest dom mieszkalny, bo jeśli to jest dom mieszkalny, no to raczej nie będę tryskał szczęściem. Co prawda nie mam nic lepszego do roboty. Wędkarstwo porzuciłem na rzecz innych. Ten jeden wieczór nie wystarczył. To znaczy nie wystarczył, bo na drugi dzień znów poszedłem. Ale jest naprawdę trudno jakąś, no... Znam angielskie słowa, polskie? No, prawidłową przynętę. Nie można kupić świeżej ryby, nie można kupić świeżych krewetek. Kupiłem jakieś tam, które już przeszły linię technologiczną. To no, z nich można sałatkę zrobić, a nie na ryby z tym iść. A w hotelu u mnie zostałem odcięty od prądu. Nie, nie dlatego, że rachunku nie zapłaciłem, tylko że jakieś tam prace są prowadzone. To znaczy sala, pani właścicielka, widziałem, próbuje doprowadzić e, prąd, zrobić kilka ekstra gniazdek w jakimś tam miejscu, które jej odpowiada. Tak więc jestem odcięty od was też, ponieważ internetu nie mam. Zrobiłem sto tysięcy kroków po to, żeby zobaczyć jakieś prowincjonalne biuro. Jak nie wierzycie, to wam za chwilę pokażę. Dlaczego oni wszystko muszą wykańczać jakimiś wieżami, jakimiś falistymi dachami i innymi cudami, które wprowadzają w błąd. No zobaczcie. Provincial to wam nie muszę tłumaczyć, albo mogę. Prowincjonalne. Office to po angielsku biuro, a Savannakhet to nazwa miejscowości. No to już zobaczyliśmy. Tam z lewej strony widziałem coś złotego. Także nie wiem, czy to jest beczka z wodą, czy to jest może jakiś bęben zabytkowy, pomalowany na złoto. Bo tu wszystko musi się świecić, jak się nie świeci, to nieważne. Także przejdziemy się tam jeszcze, już nas nie zbawi to dwieście trzysta metrów. A musimy zobaczyć, czy nic nie jedzie. A jakżeżby nie jechało, musi jechać. Ale przed tym tuk-tukiem zdążymy.
Tak, to zdecydowanie wygląda na bęben. A czy zabytkowy? Trudno powiedzieć. Ale ładny. Tuż za mną natomiast jest kolejna świątynia. Nie wiem, czy chcecie wchodzić, czy nie. Czy w ogóle jest otwarta, może od tego zacznę. Do bramy jest kawałek, ale podejdę i zobaczę. Także jeśli będę miał wejść, to uprzedzę Was. Możecie się odwrócić, albo możecie sobie zrobić kawy. O, Marcin, zrób sobie kawę i sobie, i żonie, i może dla mnie, może wpadnę na kawusie do Was. Chyba otwarta jest brama. A więc zróbcie sobie tego drinka może. Znaczy drinka, albo kawę, albo dobrą herbatkę. Taką wiecie, Earl Grey. Tak, zdecydowanie jest to świątynia. I tu jakaś impreza albo była, albo będzie, bo stoły są przygotowane i krzesła przykryte. Z której strony zaczniemy? Zgodnie ze wskazówkami zegara. To już wiemy, że się nazywają stupy. No jest tu ich kilka. Te bardziej okazałe stoją z przodu, a te brzydsze, starsze gdzieś tam chowają się z tyłu. Mam nadzieję, że widzicie. Tam w głębi placu kolejne stupy. A po raz kolejny wspomnę, jak to dobrze mieć picia. Te też są starsze jakieś, ale nawet nieźle utrzymane. Jedna nawet w takim bardzo surowym stanie. O, ta jest ładna. Ta raczej niekoniecznie. Tutaj kolejna bardzo surowa. No ale każdy ma to, co lubi.
O, stoi ich tu trochę, zobaczcie. Nie, nie martwcie się, nie będziemy szli do samego końca. Zobaczymy jeszcze tutaj kilka posągów i zmykamy stąd. No, ale ładnie, że jest otwarta. Przynajmniej nie szliśmy na darmo. No, takie sobie. Widzieliśmy ładniejsze już. Uuu. Dopiero niedawno powiedziałem, że wszystkie zadbane, ładne, nieodrapane, bez odprysków. No niestety, moja teoria kłóci się akurat w tym przypadku. Tutaj mamy kolejny. A po mojej lewej stronie jest cała galeria, na którą też popatrzymy chwilkę. Prawdopodobnie dojście zajmie dłużej niż obejrzenie galerii. No, ale taka kolej rzeczy. No i też nie są w najlepszym stanie. Ciekawe, od czego to zależy. Czy to zależy od stanu posiadania świątyni? Wiecie, o czym mówię. Od e, zaplecza finansowego, czy od tego, kim, kto się tym zajmuje. No to jeszcze najważniejsza została świątynia, jeśli otwarta. Niestety. Niestety świątynia jest zamknięta. Możemy tylko popatrzeć sobie z zewnątrz na nią. Od dołu do góry i z powrotem.
A teraz uciekamy. Właśnie przyszedłem na mój lunch i dzisiaj będę jadł lunch w towarzystwie. Spotkałem dwóch sympatycznych gości z Chin, wyobraźcie sobie. Za chwilę ich zapytam, jeśli się zgodzą, to wam ich przedstawię. Już wypiliśmy parę piwek, także może mój język nie porusza się płynnie. Tutaj jest mój lunch, a moje towarzystwo zgodziło się być na YouTube, także mogę wam ich przedstawić.
Hello. Hello.
Thank you very much. Już wróciłem do mojego domku. Chłopaki, no bardzo fajni. Niestety zero angielskiego. Posługiwaliśmy się tłumaczem online, żeby jakoś prowadzić konwersację, a więc nie było to najwygodniejsze. No, a ja mam coś do roboty, także zabieram się za montaż.
Parę dni temu otrzymałem od mojego kumpla wideorelację z Zanzibar i pomyślałem, że podzielę się nią z wami. Zapytałem go o zgodę, nie miał nic przeciwko temu. A więc zobaczcie, jak wygląda pora deszczowa na tej wyspie.
Wspomniałem Wam już, że do Laosu deszcze, tajfuny i trzęsienia ziemi docierają w maju. Niestety, deszcze już są. Deszcze w tym roku dotarły wcześniej. Tyle na dziś. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i do następnego.